Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiejszy odcinek zaczynam nagrywać dla Was w samochodzie, dlatego że pojedziemy razem na małą wycieczkę do Gdyni. Właśnie dzisiaj wypadają 98. urodziny miasta Gdynia i właśnie z racji tego miasto zorganizowało i przygotowało kilka atrakcji. Jedna z nich na maksa mnie zainteresowała i stwierdziłam, że będzie ona fajna pod nagranie, żebyście też mogli to zobaczyć i jest to, moi drodzy, pokaz dronów. Ja jak o tym usłyszałam, to stwierdziłam, że musimy tam pojechać i musimy to dla Was nagrać, ale niestety ten pokaz miał być wczoraj o godzinie 19. Ze względu na warunki pogodowe przełożyli go na dzisiaj, czyli na sobotę, a tak naprawdę do końca nie wiadomo, czy na pewno się odbędzie. Co jakiś czas na profilu Gdyni pojawiały się informacje, czy ten pokaz się odbędzie, czy się nie odbędzie i teoretycznie o godzinie 16:37 pojawiła się informacja, że pokaz na 99% się odbędzie. Ja już muszę się zbierać, bo zaraz się nie wyrobię, więc wy w tym czasie subskrybujcie kanał, no i widzimy się już na plaży. Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale jest tak gigantyczny korek, chyba każdy jedzie na ten pokaz i czas mi się tak wydłuża. Nie wiem, widzowie, czy zdążę.
Słuchajcie widzowie, nagrywam to dla was z domu. Niestety ja nie wyrobiłem się, żeby pojechać z Natalią, bo no muszę ogarnąć mój film, który właśnie mi się przesyła, ale jest duża szansa, że Natalia nie zdąży na ten pokaz dronów, na który specjalnie jedzie do Gdyni. Poprosiła mnie, żebym odpalił kamerki w Gdyni i nagrał jej w razie czego, jakby wiecie, widok z kamerki miejskiej, ale no poza tym, że tam widać, że stoją ludzie i że cały ten plac jest zamknięty, to no nic więcej tutaj nie widać. O, czekajcie, tutaj widać, są te drony chyba na ziemi, na plaży one już przygotowują się do startu. Aha, tylko kamerka niestety pojechała trochę za daleko i... O, czekajcie, wraca. Dobra, drony widać, tylko co z tego, jak pewnie na niebie ich z tej perspektywy nie zobaczymy. Oho, czekajcie, dzwoni Natalia. No halo.
Nie no, ja się zaraz popłaczę.
<laughs> Nie zdążysz?
Karol, tu wszystko stoi. Ja mam do miejsca docelowego kilometr 300 i chciałabym gdziekolwiek stanąć, ale tak, nie ma miejsca.
Okej.
Wszystkie boczne ulice stoją i połowa ludzi od razu zawraca, bo już się poddaje, a ludzie dookoła chodzą i nagrywają telefonami, jakie są korki, rozumiesz?
Ja pierdzielę, masakra. Dobrze z tobą nie pojechałem, bo nie dość, że nie zobaczyłbym dronów, to jeszcze bym filmu nie wrzucił. No co mam ci powiedzieć, no Gdynia nie była na to gotowa, ale spoko. Ludzie na plaży jeszcze też stoją, bo chyba jeszcze nie odpaliły się te drony, więc nie wiem, no jak chcesz to próbuj, ale wydaje mi się, że tam najgorzej będziesz miała z miejscem, nie?
No teraz się nie poddam, jadę i próbuję, ale no miejsca tutaj już nie ma, kilometr dalej. Nie?
Natalia, no cóż mogę ci powiedzieć, życzę ci powodzenia. Wyślij fotki, jak uda ci się stanąć.
Dobra.
<laughs> No pa, pa.
Jak coś, to nie biorę bileciku, najwyżej będzie mandat.
Dobra. Okej, dobra, pa. No, słyszeliście, co Natalia mówiła, ja obstawiam, że ona nawet nie zaparkuje, tylko od razu zawróci do domu, ale na tej kamerce, którą mam odpaloną, niestety nie widać, co się dzieje, więc nawet nie jestem w stanie wam tego pokazać. O, czekajcie, kamerka trochę się rusza, jakoś się laguje, chyba dużo ludzi ogląda, ale te drony dalej nie wystartowały, więc... Kurde, może jednak Natalia zdąży. Widzowie startują, patrzcie, kamerka jest totalnie zlagowana, ale o, może będzie to trochę widać? Nie no, odlaguj się. O, dobra, trochę się przesuwa, klatkuje gigantycznie, to są jakby, to jest bardziej pokaz slajdów niż nagranie, ale o, zwróćcie uwagę, że no widać, jak te drony poleciały do góry.
Nie no widzowie, powiem wam, że chyba się popłaczę. Jestem już tak blisko, a tak daleko. Dzieli mnie, Kilometr, ale no nie ma nigdzie miejsca. Mam nadzieję, że coś uda się znaleźć. Próbuję jeszcze tam dojechać.
Dobra widzowie, udało mi się znaleźć live'a gdzieś na Facebooku. Muszę obrócić kamerę w pionie, żebyście wy to widzieli normalnie w poziomie. Tak to mniej więcej wygląda. Te drony są gdzieś tam daleko, średnio je widać, ale kurde, no na żywo to pewnie robi wrażenie. O, czekajcie, teraz się mocno zaświeciły. Ej, mega to wygląda tak szczerze. A, one już chyba lądują. Okej, czyli odpaliłem nawet live'a już <laughs> trochę za późno.
No dobra widzowie, pomimo moich prób i starań nie udało się dojechać na miejsce, pomimo tego, że wyjechałam z 20-minutowym zapasem, żeby wiecie, na spokojnie sobie zaparkować, dojść, to i tak nie udało się dojechać. Powiem wam szczerze, że to, co się tam działo, to przechodziło ludzkie pojęcie. Normalnie ludzie parkowali na środku drogi, gdzie zajmowali cały pas i się nie dało jeździć. Połowa zawracała, część jechała pod prąd, w tym wszystkim jeszcze chodzili piesi, więc po prostu był totalny Armagedon. Szkoda tylko, że miasto tego nie ogarnęło, bo zorganizowali naprawdę fajne wydarzenie, ale no całe miasto stanęło. Jest aktualnie godzina 20, ja dopiero dojechałam do Gdańska, idę zaraz jeszcze do Biedronki po buraty, bo Karol zadzwonił, że nie udało mu się kupić, żebym pojechała do jeszcze jakiejś innej po drodze. Więc idziemy zaraz na zakupy, ale powiem wam, że jest mi tak przykro, tak bardzo chciałam wam to pokazać i tak bardzo chciałam to zobaczyć, no ale niestety się nie udało. Teraz na ekranie widzicie kilka przebitek z tego wydarzenia i wyglądało to spektakularnie. Bardzo żałuję, że tego nie zobaczyłam, ale no może jeszcze kiedyś nam się uda razem tam pojechać. No niestety w mojej Biedronce, jak widzicie, też nie ma buraty, został tylko pusty karton, więc nawet zakupy mi się dzisiaj nie udały. By the way, typowe zakupy w Biedronce, chcecie przejść przez alejkę, a się nie da, bo wszędzie dookoła stoją palety i po pierwsze nic się nie da wziąć, a po drugie nie da się w ogóle przejść. Po długich poszukiwaniach na szczęście udało mi się kupić buraty w Lidlu, więc jeden zakup zaliczony, ale będąc w Lidlu znalazłam jedną rzecz, którą Karol uwielbia. Są to te oto walentynkowe makaroniki i stwierdziłam, że zrobię mu taką małą niespodziankę i wezmę te serduszkowe makaroniki. Wydaje mi się, że bardzo się ucieszy, bo on je po prostu uwielbia, więc wracam teraz z tym do domu i idę trochę odpocząć, bo powiem wam, że spędziłam ponad 2 godziny w samochodzie i już boli mnie tyłek. No dzień dobry, witam was kilka dni później. My dzisiaj razem z Karolem od samego rana mieliśmy burzę mózgów odnośnie naszego przyszłego domu. Jak pewnie wiecie, od dłuższego czasu szukamy domu bądź działki w Trójmieście i już od dawna wiemy, że nie jest to łatwe zadanie, więc stwierdziliśmy, że uderzymy do kilku agencji nieruchomości. Po jednym spotkaniu chyba wam mówiliśmy nawet na jednym filmie, bo chyba nawet byliśmy tam z kamerą.
Chyba byliśmy bez kamery, ale mówiliśmy, no.
Po tamtym spotkaniu odezwałam się jeszcze do jednej agencji i tam pan nam przygotował ofertę domów i działek, których nie ma w internecie. Ja już się na maksa zajarałam, że może coś fajnego będzie i jakiś czas temu dostaliśmy tą ofertę i dzisiaj ją przeanalizowaliśmy i okazało się, że szału nie ma, ale na przykład dom w Trójmieście, który jest totalnie do remontu, w centrum kosztuje 3 miliony złotych.
Szału nie ma. Nie no, ceny są jakieś masakryczne ogólnie.
I wiecie, to jest nieruchomość, która nadaje się do całkowitego remontu bądź wyburzenia, więc no troszeczkę się załamaliśmy. Zaczęliśmy dzisiaj znowu szukać ofert takich gotowych domów i pojawiło się kilka nowych ogłoszeń.
Znaczy ogólnie nie jest to nic wow, nie? Więc ja się nie nastawiam, widzowie, że uda się cokolwiek znaleźć, ale z racji tego, że mam taki luźniejszy dzień, to pojedziemy zobaczyć, jak to wygląda, gdzie to mniej więcej jest, jak wygląda okolica.
Tak.
Tylko ty, Natalia, się uspokój, bo ty jesteś podjarana. Zobaczcie, widzowie, To jest najgorsze, jak Natalia coś zobaczy, to ona jest od razu podjarana, już by się chciała przeprowadzać, a szału nie będzie, ja ci mówię od razu.
Mi się jeden dom na maksa spodobał. Jest fajna okolica, fajna lokalizacja.
Mega. Bloki wokół domów, super okolica.
Z jednej strony są bloki, to prawda, i Karol właśnie już to przekreślił, a to jest tak fajny dom.
Natalia nie jest fajny, wcale nie jest fajny, nie, jest wysoki, ma nie wiadomo po co 3 piętra, więc...
Jest fajny. Dlatego, że w centrum nie ma dużych działek, tylko są małe.
Ale ja nie chcę takiego domu, dobra, nieważne widzowie, pojedziemy, zobaczymy.
No i właśnie, Karol ma jeszcze takie wymagania, widzowie, że to jest niemożliwe, żebyśmy kupili taki dom.
Ale no bo dla mnie, jak mamy się przeprowadzać, to do czegoś naprawdę fajnego, a nie do czegoś na siłę, bo to nie ma sensu.
No właśnie, dlatego idziemy zobaczyć kilka nieruchomości i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A, ale właśnie Natalia, ty mówiłaś widzom, że się rozstajemy, czy nie?
Nie?
Nie mówiłaś?
Nie?
To w takim razie ja wam przekażę tę smutną, szczególnie dla mnie, informację, że no razem z Natalią podjęliśmy decyzję, że po wspólnie spędzonych prawie 12 latach, no czas rozstać się z tym oto fotelem. Ja wiem widzowie, że dla was może to być trochę dziwne, że przeżywam rozstanie z fotelem, ale uwierzcie mi, że ten fotel no ma dla mnie ogromną wartość sentymentalną. Właśnie na tym fotelu widzowie 11 lat temu rozpoczynała się cała moja przygoda z YouTube'em. Z ciekawości wszedłem na mój kanał i zwróćcie uwagę, że pierwszy film, który wstawiłem z kamerką, pojawił się 29 lipca 2013 roku. I jak widzicie na tym podglądzie, już wtedy ten fotel miałem. Tak naprawdę na tym fotelu zmontowałem praktycznie wszystkie filmy, które no pojawiły się w ciągu tych 11 lat na moim kanale. Na tym fotelu też streamowałem na Facebooku, na tym fotelu, słuchajcie, podejmowałem wiele istotnych decyzji, które no z reguły były słuszne. I tak naprawdę ja na tym fotelu siedzę dłużej niż no znam Natalię. Niestety po tylu latach, jak widzicie, no fotel już delikatnie ma ślady użytkowania. Jak widzicie, tutaj skóra też jest już pomaszczona, jest już prawie pozdzierana, ale to ile ten fotel przyjął na siebie, to też jest hit. Ale to, że ten fotel jest trochę poprzecierany, to nie jest największy problem, bo no największy problem jest taki, że niestety bolą mnie już na nim plecy. Miesiąc temu stwierdziłem, że spróbuję posiedzieć na fotelu Natalii, który no właśnie wcześniej stał w tamtym miejscu. Zamieniliśmy po prostu miejscami te dwa fotele i jest trochę lepiej, ale no ten fotel to nadal niestety nie jest to, czego oczekuję. I będąc ostatnio w Ikei, usiadłem na nowy fotel, który no pojawił się w ich ofercie i powiem wam, że się zakochałem. Wtedy właśnie stwierdziłem, że chyba czas wymienić ten fotel, na którym jeszcze w tym momencie siedzę, ale nie kupowałem go od razu, bo musiałem do tej decyzji dojrzeć, dlatego że serio, ja z tym fotelem jestem mega związany, jest mi szkoda po prostu go oddawać, wiedząc ile na nim przeżyłem i wiedząc też ile on kosztował, bo wyobraźcie sobie, że te 12 lat temu kupiłem go za 699 zł. On jest cały skórzany, ma nawet skórzane podłokietniki z gąbkami, czegoś takiego już teraz w Ikei nie kupicie, ale no niestety, słuchajcie, dla dobra moich pleców, no muszę po prostu się z nim pożegnać. Będziesz za nim tęsknić?
Ja chyba nie. Ja nie jestem z nim tak związana jak ty.
No właśnie, widzowie, Natalia ma to gdzieś tak generalnie, ale wyobraź sobie, że ja go znam, w sensie ja siedzę na nim dłużej niż znam ciebie, nie?
Wiem, no to jest przerażające z jednej strony.
No, trochę tak, ale wiesz o tym, że ja go nie sprzedam, nie? On jedzie do moich albo twoich rodziców.
Wiem, że go zostawisz na pamiątkę.
Nie musi, koniecznie, ja go zostawiam.
Ale historia YouTube'a, ile subów on zdobył?
No, wszystkie tak naprawdę.
A ile wyświetleń? On był prawie w każdym filmie twoim.
Ty, ile on zarobił hajsu tak naprawdę, nie?
Początkowym.
<laughs> To jest szok, ale prawdopodobnie dzisiaj w końcu odejdzie on sobie na emeryturę i zostanie zastąpiony przez młodszego kuzyna.
Karol, musisz taką gablotę go wsadzić, taką szklaną, wiesz.
Mhm. Tak, to nie wiem, gdzie miałaby ona stać niby.
Okej, dojechaliśmy już w pierwszą lokalizację i niestety z niej rezygnujemy, bo możecie zauważyć, że za mną znajduje się blok, który by sąsiadował z domkiem, który nam się podobał.
Tak, więc to odpada. Mówiłem ci, że tak będzie, a byłaś zajarana od razu tym.
Tak, tym bardziej, że jest tutaj droga, która jest ruchliwa, bo stoimy tutaj chwilę, już przyjechało mnóstwo samochodów.
No nie no, jest tak...
Tak sobie, no.
Tak sobie, bo to jest tak naprawdę osiedle domków pomiędzy blokami, nie?
Tak. A, i przed chwilą przeleciał samolot, który mega głośno hałasował, więc ta lokalizacja odpada. Jedziemy jeszcze zobaczyć jedne bliźniaki.
Bliźniaki?
No bliźniaki są ładne, są mega nowoczesne, więc może nas przekonają.
Dobra, jedźmy, ale <laughs> nie nastawiałbym się. No dobra, słuchajcie, muszę przyznać, że same bliźniaki całkiem ładne, jednak robią wrażenie, ale nadal to jest bliźniak. Ja, Natalia, wolałbym chyba dom wolno stojący. Jak już dom, no to żeby to był dom, wiecie, w którym za ścianą no nie mamy żadnego sąsiada.
Ale są mega ładne, mi się mega spodobały.
No są ładne, ale to jeszcze nie to, widzowie.
No to Karol, moje inwestycje już się skończyły.
Okej, czyli dalej czekamy. Teraz kolejne miesiące.
Dalej czekamy, ale widzowie, nie pokazujemy wam tego, co oglądaliśmy, bo może jakoś uda się Karola na to namówić.
Nie, raczej nie, Natalia, nie liczyłbym na to. Czyli co, Ikea?
Ikea. Okej, udało nam się w końcu dojechać do Ikei. Karol tutaj wygląda, jakby pracował, <laughs> ale on testuje fotele. Przywieźliśmy jeden fotel, na którym Karol teraz siedzi i on jest taki bardziej biurowy, nie gamingowy, tak bym powiedziała.
No tak, nie ma zagłówka w ogóle, nie, ale tak prosto na nim siedzę, Natalia, że...
To kręgosłup jest tak wyprostowany, że to jest aż szok.
O, czekaj, troszkę sobie go obniżę, cyk. No i kurde, no tutaj nie ma szans, żebym się garbił jakkolwiek. Ja też ogólnie często, widzowie, brałem nogi na krzesło, nie?
A tutaj nie dasz rady, bo nie ma miejsca.
No właśnie. Tutaj nie ma szans, ale jest jeszcze drugi wariant.
Taki bardziej gamingowy, z zagłówkiem i dla mnie on jest wygodniejszy, bo na tym siedzę po prostu, jakbym siedziała oparta na desce.
Ale właśnie trochę, Natalia, o to chodzi chyba, czekaj. Ten już jest zbyt wygodny, ja już tu będę leżał, tu będę sobie kładł nogi.
Tak, tam już się będziesz kładł.
Nie, wydaje mi się, że tamten jest chyba lepszy.
O, teraz możecie zobaczyć, jak on się prezentuje. No, no jest spoko, no.
Wizualnie jest brzydszy, no umówmy się, tamten <laughs> lepiej by pasował do biura, ale...
Ale ty już jesteś boomerem, więc...
Nie no, tutaj kurde, jest dużo wygodniej.
Dobra, czyli decyzja podjęta.
Chyba tak, kosztują tyle samo, 1299 aż. No dobra, bierzemy ten.
Okej.
Trudno, zobaczymy, widzowie. Najwyżej oddamy, bo w Ikei można oddawać, nawet jak złożysz.
Serio?
No, tylko musisz złożyć, nie może być żadnych śladów użytkowania i oni wtedy sprawdzają, jak jest okej, to oddają hajs.
Okej, to ciekawe.
Czekajcie, prezesowa jeszcze robi test. I co?
No, tutaj się nie da położyć.
No nie da się.
O, chociaż... Ale nie, jest niewygodnie.
Znaczy, położysz się, jakby wychylisz się do tyłu, ale nie będziesz leżała na nim, nie? Nóg też nie weźmiesz na niego.
Jeszcze podnóżek by się przydał pod nogi.
A tam jest taki w Ikei do kupienia, ale...
No, cały kręgosłup dociska.
No nie, jest wygodniejszy. Ten jest ładniejszy, wizualnie by bardziej pasował, cenowo jest to samo, ale ten jest chyba wygodniejszy, więc idziemy szukać chatę fiala.
Słuchajcie, oczywiście Karol nie mógł odpuścić i co sobie wziął?
Torcik daj, ale taki dobry.
No mega dobrze wygląda, to prawda.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio go jedliśmy, Natalia, i Raz jak byliśmy, pamiętasz, to był taki średni i wtedy...
Tak, się zniechęciliśmy.
No właśnie, się zniechęciliśmy, od tamtej pory nie jedliśmy, ale dzisiaj jest przepyszne.
To dawaj, ja też chcę. <laughs> Musimy sobie poprawić humor po tych poszukiwaniach.
Tak, widzowie, bo <laughs> Natalia jeszcze szukała działek, no nie ma nic generalnie.
Widzowie, jeszcze jeździliśmy poza nagraniem chyba 3 godziny.
A dlatego jest już ciemno praktycznie za oknem, ale jemy torcik i lecimy po krzesło, wtedy wracamy do domu. Przydałoby się zrobić kolację.
I robimy obiad.
No już bardziej kolację w sumie, bo jest 17, Natalia.
Serio, jest już 17?
No.
Ja nie mogę, jak się poleciało. No dobra, fotel mamy już odebrany, ciężki, żeby ci plecy nie strzeliły.
Co ty? Leciutki, Natalia.
Zmieści się?
Ty no właśnie nie wiem, tak sobie bym powiedział.
Czemu przyjechaliśmy Mercedesem?
Nie wiem. Nie no błagam, czekaj.
Dawaj, Karol, wpychaj to.
Te rączki, Natalia, blokują, patrz, widzisz, jak go wsuwam, to one jakby nie pozwalają, żeby poszedł dalej.
No, widzę. Ale mi się, Karol, wydaje, że on się zmieści do tyłu.
No, chyba tak trzeba zrobić, bo tutaj nie wrzucę.
Na luzie. Uwaga, próba numer 2.
Nie wejdzie. Ja pierdzielę, no.
Nie no, Karol, bez jaj. Do przodu.
Do przodu, no.
Uwaga, próba numer 3. <laughs> Dawaj, Karol.
Nie wejdzie.
Nie no, nawet mnie nie załamuj. No, zablokowaliśmy się po raz kolejny.
Zobacz, ile brakuje. Tutaj i ile tutaj. Widzowie, tutaj brakuje dosłownie milimetrów, żebym to przepchał, ale no nie chcę, bo zaraz wyrwę tą rączkę.
To co, robimy unboxing?
Tak jest, widzowie, robimy unboxing, jak widzicie, no nie damy rady wsadzić tego w całym kartonie. Czekaj, Natalia, pomogę ci. Śmiesznie będzie, jak się okaże, że tu jest jakaś jedna duża część, która się nie zmieścić, ale dobra, damy radę, jak to wszystko wsadzimy pojedynczo. Dobra, widzowie, fotel złożony, teraz musimy złożyć jeszcze karton, żeby zmieścił nam się do bagażnika.
Musimy teraz go jakoś wcisnąć na ten fotel.
A no, zrobiliśmy to najbardziej lamersko jak się dało, ale czekaj, Natalia, wejdź tutaj do góry. Dobra, widzowie, wszystko jest w środku, ale szczerze odechciało mi się już tego fotela.
Nie myślałam, że to będzie taka skomplikowana akcja. Udało nam się w końcu dojechać i Karol, na ile razy chodziłeś do samochodu, żeby to zabrać?
A, bo Natalia była w sklepie w tym czasie.
Tak, ja już gotuję obiad i jak obstawiasz, ile zajmie ci złożenie?
5 minut.
Okej, ze stoperem?
Może być ze stoperem, dawaj.
Dobra, dawaj.
Dobra, słuchajcie, z tymi 5 minutami chyba trochę mnie poniosło, ale uwaga, czas start. Bijaj no, kuźwa.
Chyba się nie uda, Karol.
Uda się, uda. Nie no, widzowie, na samo dokręcanie stracę za dużo czasu. Aha, dobra, już dawno minęło 5 minut, więc spróbuję zrobić to w 15, okej? Dobra, prawie złożone, teraz jeszcze tylko podłokietniki, ale tam też będzie trochę kręcenia. Dobra, pierdzielę, widzowie, idę jeszcze raz, dokręcę to zaraz. Nie no, widzowie, został mi do wkręcenia jeden podłokietnik. Tutaj muszą wejść dwie śruby, ale jakoś to dziwnie jest uszyte, tak, że ciężko jest to wsadzić, więc gdyby nie to, to na spokojnie w 15 minut dałbym radę to zrobić, ale dokończę po obiedzie, bo jak widzicie, już mi stygnie. Tadam, proszę bardzo, Natalia, stoi.
Stoi, ale nawet nie pytajcie, ile czasu to zajęło.
Ile?
No długo.
Jak długo? Gdyby nie te śrubki, to raz dwa bym to No nie, ale dobra.
O, gdyby nie to, gdyby nie tamto.
Ty siadasz pierwsza, czy ja mam usiąść?
Ty siadaj, to twój fotel.
Mam usiąść?
No dawaj, zobaczymy, czy się nie zapadnie. Tak naprawdę to ja ci nie ufam.
O.
Oj, coś tam strzeliło.
Coś strzeliło, ale nie wiem, czy to plecy, czy fotel. Nie no, spoko.
Jak?
No tak jak w sklepie, nie? W miarę.
Tak?
Chyba. To trochę krzywo?
Karol, to ty składałeś.
O.
Nie, jest elegancko widzowie, ale dobra. Musimy teraz zobaczyć, jak to będzie wyglądało w biurze. No i jest, jak widzicie, fotel przy biurku. Sorry w ogóle za syf, nie? Ale tam jest jakiś sprzęcik, nieważne. Ważne jest to, co widzicie tutaj i...
Widzicie jajko?
<laughs> Bez kitu, wygląda to jak takie jajko. Widać wszystkie trzy monitory od razu na wejściu, więc Natalia, będziesz wiedziała, co robię, zanim przejdziesz na bok, niestety.
Ale tak biednie ten fotel wygląda wśród tych trzech monitorów.
No, trochę mały, nie? Dla porównania, stary wygląda tak i... Kurde, nie wiem w sumie. Nie ma tragedii z tym nowym chyba. Wizualnie może jest trochę gorzej, ale jeśli chodzi o wygodę, to jest zdecydowanie lepiej i czuję, że moje plecy mi za to podziękują szybko.
Ty jesteś już, Karol, giga stary.
Ale ty się zajmij sobą, Natalia. Ty spójrz, ile ty masz lat, bo to ja mam jeszcze 26, a ty masz 27 skończone.
Ale ja jestem po dwóch operacjach kręgosłupa, a tak nie narzekam na plecy jak ty.
A ja jestem po zmontowaniu 1000 filmów przed kompem, więc...
Okej, to prawda, możemy się licytować dalej.
No. No można się tak licytować, ale no nie no, chyba spoko zakup. Damy wam znać w kolejnych vlogach, jakie są nasze odczucia po pewnym czasie.
Ale na tym, widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nara.